Cześć, siemanko, z tej strony ja, AsanekYT, a dzisiaj jest ze mną Erykollo.
Elo, elo.
I jest także Dizdej_wert, możesz się przywitać.
Siema, siema.
Siemanko, siemanko.
I dzisiaj sobie zagramy w Among Us 3 Player Among Us Tycoon, do którego link będziecie mieli w opisie. Dziękuję wam za 35 subów z ostatniego streama i no. Spokojnie, Erykollo, ja...
No.
No i w opisie macie link do gry, zostawcie suba, lajka, my już zaczynamy giereczkę, więc tutaj ja i patrzcie, tutaj to jest to samo jak w Wizard Tycoon.
Ej, a AsanekYT, idź odebrać 50 kasy, ja będę klikał. Bo ty jesteś tu najważniejszy, bo ty masz dropery. Dawaj, idź.
No i widzowie tak, Dizdej_wert, musisz coś <laughs> mówić, bo tak, bez mówienia, powiedz coś.
Spoczko. Kurde, się tak. Ja mam dopiero za 150, więc słabo.
No.
Ja
A już mogę, już mogę.
No więc...
kupuję nam pierwszą broń. A nie, takie
Czapeczki są jeszcze. Ja sobie kupuję też sobie czapeczkę.
Czapeczki! Z team reniferki. Ej, wiem co dać na screena odcinka.
Takie.
Chodźcie tutaj do mnie, idziemy pod Among Usa. Chodźcie, idziemy pod Among Usa. Screena, dobra. Jest screen. To będzie screen odcinka.
Dobra, lecimy do naszej bazy.
No i jeszcze wam czego się nie pokazałem. Ja jestem tym, Erykollo jest tym, a Dizdej_wert jest tym. Gra jest szczerze fajna, bo w Wizard Tycoonie wytłumaczę wam, o co tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, że...
O kurde, kupię taką matkę Yeti, taką...
Ja nie, ja wolę reniferki.
Nie, co to jest?
Chodzi o to tutaj, że jak jedna osoba dostaje, wiecie, jak idzie to tutaj do takiego zbiornika ala, to każdy dostaje kasę i jakby razem każdy dostaje tyle samo kasy. Nie ma, że ktoś dostaje więcej. To jest plus tego, takich w ogóle rzeczy.
No to wytłumaczmy, kto jest od czego. Ja, czyli ja jestem ochroniarzem, ja jestem od kostiumów i od... No nie będę od...
Od kostiumów i broni ja jestem od budowania droperów, a
No i od...
A ja jestem od ścian.
Dizdej_wert tak, od ścian i od aut. Tak? Nie, Erykollo jest od aut.
Nie, nie.
Ja jestem od aut.
Ja buduję tylko ściany.
O dobra, jestem łysy, będę łysy.
Ale też garaż budujesz.
Dobra.
No i garaż i drzwi garażu. I te tyle wszystkie.
Dobra, to widzowie, my na razie nic nie kupujcie.
O za 10 minut.
My widzimy się po cięciu, gdy będziemy mieli tutaj wszystkie dropery, więc no. Cięcie!
Cholera, jak to mocno uderzyło.
Dobra widzowie, my już wszystko kupiliśmy, więc lecimy dalej. Chodźcie do mnie, chłopaki.
Tak jest.
I kupiłem tutaj wszystko, żeby was nie zanudzać.
Kurami, kurde.
No i oni, chłopaki, czyli Dizdej_wert i Erykollo też nic nie kupywali, żeby nic was nie ominęło. Ja mam tutaj 4000, bo akurat sobie zbieraliśmy i sobie kupimy drzwi. I mamy specjalny radar, który jest taki śmieszny, że możesz sobie widzieć, gdzie są ludzie. Wiem, gdzie wszyscy są. Mamy tutaj fajne czapeczki.
I teraz
I gdzie jest Erykollo? O, Erykollo tutaj wjechał.
jest. Dobra, patrz, to jest takie zapięte, to jest taki...
Uwaga, wjeżdżam.
Ja dobra, jest zamknięte.
Dobra, dawaj, driftuj, drift. Czekaj. Ty driftuj, ja wsiądę i driftuj. Dawaj, driftuj teraz. Znaczy tak jedź w kółko.
A nie
Mam na blacie i buty po tacie. Moje polo jest jak strzała, musisz przyznać, bracie.
Gonią mnie syreny, to nie McLareny. Dam im radę, zapnij pasy, nie rób mi tu sceny.
Bo ja jestem driver number one, wiatr we włosach, znam ten stan.
Dobra, jedziemy sobie już po czerwonych. Spróbujemy ich napaść. Bierzcie szybko tira i stąd uciekamy. Wysiadajcie, wysiadajcie, bierzcie tira i stąd uciekamy.
Tylko my
Uciekamy stąd! Erykollo, szybko wsiadaj do mnie! Erykollo, wsiadaj! No nie, weźmy te tiry i już stąd ucieknijmy.
zaparkujemy u siebie w garażu.
Otwórzcie mi garaż! Erykollo, otwórz mi garaż, szybko! Dobra, jesteśmy. Mamy autko.
I teraz sobie chwilka.
Przepraszam, że tutaj jest coś zbudowane, ale niestety.
Jeszcze muszę moje sobie...
Dobra, strzelamy! Chodź tu. Muzyczkę nie puszczaj, bo dostanę prawa autorskie.
Nie mogę puszczać, bo dostanę prawa autorskie. A widzowie, już jesteśmy i sobie tutaj kupiliśmy fajny Dominus, czapkę Dominus. Chodźcie tutaj.
Kupiłem nam ten wóz, ten, latarę.
I stateczek. Dawajcie, lecimy w trójkę stateczkiem. Lecimy w trójkę każdy stateczkiem.
Ale zajebiście.
Dawajcie stateczkiem. Uhu. Dawajcie.
Lecimy po...
Parkura, lecimy na samą górę parkura. Trzeba spamić, wtedy jesteś taki szybki. Drag click check.
Nie! Mój sterowca.
Już jestem tutaj. Dobra, mamy tu, widzowie. Ulala, aha. Co? Jestem na środku. Co się stało, widzowie? Co się stało? Co robimy?
O.
Dawajcie do bazy.
Nie, lecę sterowca. O, wziąłem.
Patrz, samo mi tu idzie, kurde. Halo! DJ Wert, co ty tam robisz?
Lecę do was. O kurde, gość ma Lambo.
Leć do nas. Dobra, jesteśmy u góry Tycoonu i sobie szybko coś kupimy. O nie, są tu typy, strzelam!
Lecę do nich statkiem.
A ja sobie wywalam.
A masz. O nie! Odlatuje nam! Szybko strzelaj w niego!
No nie.
Dobrze.
Dobra. Dwóch, teraz nożyk.
Szybko.
Dobrze, Asanek.
Dobrze, dawaj, wracamy do bazy i sobie coś kupujemy u góry.
Jak to?
No ale Erykollo, co ty tu robisz?
Mi chyba ten. Wywalił. Nie, to jest dobra.
Patrz, ile dopiero kupiłem. Dzisiaj, jeżeli Erykollo będzie chciał, może jeżeli Erykollo będzie chciał, pewnie nie, ale może będzie streamek, ale nie wiem, więc no, zobaczymy. Dobra, widzowie, Erykollo za chwilę kupi bombę.
Dobra.
Kupuj. Uff, mamy bombę.
Tak jest, mamy tutaj bombę.
A ja nie mogę brać ciągle.
Oddamy auta.
Ja nie mogę brać od niego.
Kurde, uwaga, bo przed nami jest bomba.
Wow.
A, o nie, Erykollo mnie wybuchł.
Dawaj, Erykollo, drugą.
Nie, to nie dla mnie.
Uwaga! No, druga będzie dla DJ Wert. No, Erykollo, druga miała być dla DJ Wert.
Aha.
Dobra, lecimy dalej. Z Tycoonem.
Wszystko już wysadzone, mamy czysto.
Ten DJ Wert, co kupiłeś przed chwilą? Kupiłam więcej Among Usów i bandanę.
Ja jeszcze nic nie kupiłem, ponieważ zaliczyłem.
Dobra, widzowie, my kończymy ten filmik, więc pa!